Cisza tam!
Gdzie, w szkole?
Wychowanie fizyczne oczywiście.
Historia. Pozdrawiam panią Gosię serdecznie.
WF oczywiście.
Matematyka.
Ulubiony przedmiot oczywiście WF jak dla mnie.
Matematyka. Na koszulce.
Z wychowania. Zawsze byłem najmniejszy, najsłabszy. Dostałem jedynkę z wychowania, dlatego musiałem wziąć się za siebie.
Polskiego.
Biologii. Tak mi się kojarzy.
Nie pamiętam z czego, ale na pewno to były jakieś pewnie odrobione prace domowe.
Ja nie dostawałem jedynki.
Nie było pierwszych jedynek.
Historia.
Religii. Matematyki.
Chyba nie miałem.
Język rosyjski.
Chemia i fizyka. Fizyka.
WF-u nie lubiłem bardzo.
Plastyka. Nie było takiego.
Był, zawsze. Wiele razy.
Miałem dużo razy.
Nie było.
Był.
Zawsze co roku mam pasek.
Na tyłku. Dla wszystkich?
Samych przyjemnych przedmiotów.
Wszystkiego najlepszego życzę.
Dobrego jedzenia na stołówce.
Stypendium, jak najwięcej kasiory.
Żeby się nie spóźniali na lekcji.
I uczęszczały licznie na WF.
Samych piątek w szkole.
Piątek, szóstek i czerwonego paska na świadectwie.
No i powodzenia w nowym roku szkolnym.
No i co to za żołnierz bez karabinu? Trzeba mieć jedyneczkę.